Hej. Dzisiaj mamy trzynastego maja. Godzina siódma trzydzieści. Ja już jestem spakowany na kwaterze. Pospałem. Dobrze sobie wypocząłem. Jednak na łóżku to się inaczej wypoczywa niż w namiocie. Byłem strasznie zmęczony. Wczoraj był taki upał. Przejechałem siedemdziesiąt pięć kilometrów, ale jechałem jeszcze pociągiem. No byłem zmęczony. A, znalazł się mój kubeczek. Piję kawkę teraz sobie tu na tarasie. O. I znalazł się mój kubeczek. Armii szwedzkiej składany. Malutki. Zajebisty. Tak mi go szkoda było, bo go nie mogłem znaleźć przed wyprawą. Aż go nie widziałem też na poprzedniej wyprawie. A on był, bo on tak się składa do połowy. Tak jak tutaj widać to wgłębienie, no to on jest taki malutki po złożeniu. I yy, był po prostu w sakwie na samym dole i taki sam kolor jak, jak dno sakwy, go w ogóle nie widziałem. Jakoś z niej nie wypadł, ja nawet tą sakwą trzaskałem, trząchałem. No co, dzisiaj piję kawę, pakuję się to na rower sakwy i lecę. Chciałbym dojechać do Zakliczyna, mam siedemdziesiąt pięć kilometrów, niby kilometrów nie, nie jest dużo, ale jakieś tam są duże wzniesienia, mi tam profil wysokościowy pokazywał ponad tysiąc dzisiaj metrów wzniesień, także no to jest sporo. No zobaczymy. Stąd będę leciał Velo Natura, o tą drogą pojadę od razu do centrum, już nie wjeżdżam, bo tutaj ona tam gdzieś dochodzi do tej Velo Natury. Velo Natura do Nowego Sącza, no i tam na Velo Dunajec już. No na pewno do Gródka, do Gródka to jest, mam pięćdziesiąt kilometrów, to, to jest lajcik, nie? No ale chciałbym do tego Zakliczyna, trochę te największe podjazdy się za Gródkiem zaczynają, no ale dobry czas, także na spokojnie sobie jadę. Kici, kici. Kiciuś. Kici, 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 kici. Leoś. Chodź, Leoś. Leoś. Chodź, Leoś. Leoś. Chodź, Kicia. Leoś.
A jest pieska.
No, a jak się nazywa?
E, Laska.
Laska. Fajne.
Laska, chodź.
To pani?
Mój. Mhm.
Fajne. Kolejne źródełko. Tym razem Piwniczanka. I teraz tak się składa, że znowu mam butelkę po piwniczance. Bo wczoraj kupiłem sobie tą piwniczankę, bardzo dobra. W kebabie dałem pięć złotych, a tu jest za darmo. Eee, wczoraj byłem, wczoraj byłem w Muszynie, też w źródełku Świętej Anny. Miałem butelkę po Muszynie, którą dzisiaj wyrzuciłem, bo ta woda się zrobiła. Kolor miała rudy. I zobaczymy teraz. Pijalnia odwiert uzdrowiskowej naturalnej wody mineralnej Piwniczanka. Dopijam to, nalewam piwniczankę ze źródełka i zrobimy kolejny test leczniczej. Już czuję, że taki ma zapach zgniłego jaja, powiem szczerze. No zobaczymy, jak to będzie smakowało. Podobnie. Podobnie jak tamta. Dobrze, że jest zimna. Taka lekko gazowana, nasycona. Ale mówiła mi ta dziewczyna dzisiaj, u której mieszkałem, u której spałem na kwaterze, że... E, bo pokazałem jej tamtą wodę, tą butelkę, że taki kolor się zrobił. Mówi, że tam się siarka od, e, oddzieliła chyba. Ale że to są bardzo dobre, lecznicze wody. Także już mam pewność, że to można pić. No i co? Ruszam już teraz z Piwnicznej. Mam nadzieję, że dojadę dzisiaj do Zakliczyna, chociaż patrzyłem, to są naprawdę bardzo duże przewyższenia. I trochę podjazdów y, stromych będzie mnie czekało. No na pewno do Gródka, bo tam to lajcik, pięćdziesiąt kilometrów. A do Zakliczyna to miał siedemdziesiąt pięć, ale... Ale... E, kilometry, kilometry też nie jest dużo. Tylko że są duże podjazdy, ale dobrze, że nie ma słońca. Bo wczoraj był taki upał. Musiałem sobie wziąć kwaterę, żeby po prostu przespać się w normalnym łóżku, bo byłem tak zmęczony tym upałem. Położyłem się w ogóle koło, znaczy wszedłem do tej, do yy, Żabki. Kupiłem sobie zimną kolę. Byłem tak zmęczony, tam nie było gdzie usiąść. Była taka kostka, obok było, był cień i była trawa. Tak nie za czysto tam było. Ja się na tej trawie położyłem. I leżałem, piłem tą kolę przed tym sklepem. Rower stał, stał, stał. Potem zacząłem sobie szukać noclegu, bo już mówię, dalej nie jadę, szukam jakiegoś hotelu czy czegoś i, i idę tutaj w Piwnicznej się sobie odpocząć. A wyszła, aż wyszła ta dziewczyna z Żabki i mówi, pyta się, czy coś mi się w ogóle stało, czy w ogóle jakieś pogotowie wezwać. Mówię, nie, że w porządku wszystko. Mówię, noclegu szukam. A mówię, ludzie co są tacy pomocni. A ona zaraz, ten mówi, niech pan chwilę poczeka, tutaj jakieś przyniosła mi telefony, gdzie mogę dzwonić, gdzie mogę tanio znaleźć kwaterę, na jakiej ulicy są pokoje do wynajęcia. No i faktycznie dała mi telefon, dała mi tam, pokierowała mnie. Za siedemdziesiąt pięć złotych była yy, ta kwatera.
No ja tam jechałem. Jadę sobie, jadę. I wjechałem w tą ulicę, od razu za pierwszym domu wolne pokoje, napis. Nie, czy pokoje do, pokoje do wynajęcia, no ale to to samo chodziło. No i krzyknąłem tam do nich z ulicy, z chodnika. Yy, wyszła, wyszedł jakiś koleś, mówi, że za chwilę. Zawołał tą żonę. Ona przyszła, ta dziewczyna i, i mówi, że mają po pięć dych pokoje. Z telewizorem, z łazienką, ze wszystkim. No to mówię gitara. Już dalej nie jechałem, od razu, w tym, bo jeszcze bliżej byłem centrum. Położyłem się w tym pokoju i sobie odpocząłem. To lecę dalej. Eurovelo jedenaście. I taki most, taki, szczerze mówiąc, to taki most pierwszy raz widzę. Żeby był tak szeroki most pieszo-rowerowy, tylko dla pieszych i dla rowerów. I to jest w, pi- w Piwnicznej Zdrój. No ja, ja nie wiem, czy moja trasa tędy prowadzi, ale chyba wydaje mi się, że nie, że tamtędy dalej wzdłuż, wzdłuż tej rzeki, Poprad, Popradu. Ale ja będę chyba, ale tym mostem się muszę przejechać. Także trasy tutaj, to mówię, trasy, to cała infrastruktura tutaj w tym regionie jest rowerowa, to jest naprawdę rewelacja. W ogóle jakaś ścieżka tutaj, to jest taka autostrada dla rowerów.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w lewo trasie rowerowej Główny Karpacki Szlak Rowerowy, a trasie rowerowej Eurovelo jedenaście East Europe Route Part Poland dwa.
Z taką trasą to szkoda, kurde, się nie przejechać. Tam prowadzi dalej.
Za dwieście metrów skręć w lewo trasie rowerowej Główny Karpacki Szlak Rowerowy, a trasie rowerowej Eurovelo jedenaście East Europe Route Part Poland.
Piwniczna Zdrój.
Za dwieście pięćdziesiąt metrów skręć w lewo trasie rowerowej Główny Karpacki Szlak Rowerowy, a trasie rowerowej Eurovelo jedenaście East Europe Route Part Poland dwa.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Ja się zawracam, bo będę jechał w tamtym kierunku. Trasy pieszo-rowerowe na kanale. No, źródełko, tu przed chwilą byłem. Piwniczna Zdrój. I ta trasa, o ta, ta druga ścieżka to prowadzi tam do centrum Piwnicznej. Bo ja widziałem, jeszcze pytałem się jakiegoś policjanta, czy na głębokie. Ale bajka. I tu jest znak pieszo-rowerowy. Ruch pieszo-rowerowy. No i most naprawdę robi wrażenie. Nie, nie raz jechałem samochodem po dużo, dużo węższym moście.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Także lecę teraz na Nowy Sącz. Mam nadzieję, że się dojadę do Zakliczyna. Ej.
Teraz skręć w lewo.
I teraz mam taki przed sobą widok. Kurczę, tego na kamerce nie będzie widać, ale tam jest tak zielono, to wygląda... To wygląda jak... jak las tropikalny. Czasami jak filmy przyrodnicze lecą w jakiejś puszczy amazońskiej. Przepięknie. No dojeżdżam do jakiejś miejscowości, zobaczę dokąd, bo wyjechałem właśnie z Piwnicznej Zdrój. Też to był świetny plan odbić tutaj. Świetny pomysł odbić tutaj na ten, na tą Krynicę i sobie jechać tym, tą Doliną Popradu. Także można sobie połączyć, jadąc sobie Velo Dunajec.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Ja zrobiłem tak, że Velo Dunajec dojechałem do Nowego, do Starego Sącza. W Starym Sączu wsiadłem w pociąg do Krynicy i z Krynicy wracałem na kołach. O, i tu jest tabliczka Eurovelo jedenaście. A co to za miejscowość, to nie wiem. Nie mam kogo spytać, bym zapytał.
Za siedemdziesiąt metrów skręć w lewo.
O, tam są jakieś chłopaki do szkoły idą.
Teraz skręć w lewo. Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w lewo trasie rowerowej Główny Karpacki Szlak Rowerowy.
Dzień dobry. Proszę pani, co to za miejscowość? A, dziękuję bardzo. Głębokie. Dobra, to teraz już tutaj muszę zerknąć, bo tu mi jedna koleżanka wczoraj napisała, jak tutaj jak fajnym skrótem pojechać. Dobra. O, tu też widzę fajny mostek. I zaraz nim będę pewnie jechał.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Teraz skręć w prawo trasie rowerowej Eurovelo jedenaście East Europe Route Part Poland dwa, następnie skręć w lewo. Teraz skręć w prawo trasie rowerowej Eurovelo jedenaście East Europe Route Part Poland dwa, następnie dalej skręć w prawo. Kontynuuj jeden kilometr.
Kici, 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 kici. Leoś. Kolejny Leoś. Do kompletu. I kurde, łażą się, szwędają, nie uciekają. Jak nasz dzik.
Skręć w prawo.
W dolinie za Rabką kąpał się dziad z babką. Hej, babka utonęła do góry kuciapką. Hej!
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Eurovelo jedenaście. Wzdłuż Popradu. Rewelacja. Lecę na Nowy Sącz i tam dopiero będę wbijał na Velo Dunajec z powrotem. Ale tutaj ta Dolina Popradu, no to naprawdę świetna. Świetne ścieżki, non stop jadę czymś takim. Mają tutaj tych dróg rowerowych naprawdę, jak Velo. Eurovelo jedenaście. Velo Krynica. Drogi rowerowe wód mineralnych. Źródełka. Bardzo fajnie. Hej. Kolejny fajny mostek. Poprad. Nie wiem, jak to na mapie wygląda, bo to się będzie gdzieś, gdzieś łączy z Dunajcem. Zaraz zobaczę, jak to na mapie wygląda. To miałem kierunek na Nowy Sącz w każdym razie. I sobie lecę.
Za siedemdziesiąt metrów skręć w prawo.
Raz jedną stroną, raz drugą.
Teraz skręć w prawo.
Popradu. Jest Eurovelo jedenaście i Velo Dunajec.
Za sto metrów skręć w lewo.
Śpiew ptaków. Natura.
Jezioro Czuchnowskie widać tam w dole. I teraz będę zjeżdżał tą drogą. Wdrapałem się na jakąś górę. No tutaj się trochę góry zaczęły. I to był naprawdę bardzo stromy i, i dosyć długi podjazd. Trochę się namęczyłem, trochę jeszcze nie wszystko dzisiaj. A tam widać właśnie w dole Jezioro Czuchnowskie i teraz tam jadę. Kieruję się na Gródek nad, Gródek nad Dunajcem. Jezioro Czuchnowskie z tyłu. Znaczy z tyłu, przy jeziorze jestem. Jezioro Czuchnowskie, Gródek nad Dunajcem. I kolejny odcinek przejechany z Piwnicznej Zdrój do Dąbrówki Szczepanowska chyba. Przejechałem dziewięćdziesiąt kilometrów i to był naprawdę ciężki odcinek, bo było sporo tych yy, dosyć stromych i długich podjazdów. I leci kolacyjka. Kiszka kaszana na patelni podgrzewana cebulką okraszana.
Mam musztardę. I w takich oto okolicznościach przyrody będzie... Rowerek stoi. Będzie kolacyjka jedzona. Płomień się pali, wszystko dobrze. Dobra, wyłączam, bo muszę to pomieszać.